Halo, halo, dzień dobry moi kochani, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Don't Starve Shipwrecked. W momencie, kiedy wy to oglądacie, cały czas trwa Rich Tour i jesteśmy w tym momencie najprawdopodobniej w Białymstoku, jeżeli dobrze pamiętam, w Białymstoku. Em, jutro ruszamy do Warszawy i jutro już odcinkersa nie będzie. Niestety nie zdążę nagrać na zapas jeszcze jednego. Mam nadzieję, że w jakiś sposób mi to wybaczycie, bo też obok tych odcinków Don't Starve'a na pewno, no jestem przekonany, chyba że no coś się stało, pojawiają się inne odcinki, a może w tym momencie jest tak, że odpukać, że w, już w gazecie cała telewizja i wszyscy huczą, że autokar z największymi youtuberami w Polsce się rozbił i my już nie żyjemy na przykład, a wy oglądacie filmy nagrane przed moją śmiercią. Tak też może być. Mam nadzieję, że ta zabawna sytuacja urozmaici wam w jakiś sposób oczekiwanie i będziecie się równie dobrze bawić na następnym Rich Tour, na którym nie będzie nikogo z ekipy Rich Zone, bo wszyscy nie żyją. Śmiesznie było. <coughs> Tak, także <laughs> eh, zabawne, nie, dobrze. Słuchajcie, w każdym razie, w dzisiejszym odcinku udajemy się tutaj, żeby odkopać kolejny skarb sobie. Stamtąd będziemy mieli też Bone Shardsa do zrobienia sobie pirackiej czapki kapitana piratów. O, panie ogniu, dobra, może dorzućmy ten jeden pienik, nie będę tak, taka sknera, bo zaraz się skończy w ten sposób, że kurna umrę, nie? This will keep my hands free, tak, to prawda. Będziemy mogli dzięki temu pływać, mając wolne ręce. Dobra, myślę, że możemy już powoli udawać się tutaj w stronę naszego okrętu, żeby nie marnować więcej czasu i ruszać już do, ruszać już do naszego skarbu. Powinny być takie tereny faktycznie pół na pół, po których można i chodzić, i pływać, no nie? To byłoby mega spoko, tak mi się wydaje. No ale nie można mieć wszystkiego. Lecimy w takim razie z tym żagielkiem, jest naprawdę tak świetnie. Aha, tak go mogę zdjąć. Tak go mogę założyć. Podejrzewam, że przy dużym wietrze pewnie trzeba go zdjąć, jeżeli jest on dla nas niekorzystny, na przykład wiatr, który w danym momencie się zerwie, no to może nam całkiem uniemożliwić płynięcie w którąś stronę, nie? W którą my byśmy chcieli. Kurde, panie, teraz to po prostu się tak sprawnie przemieszczamy. Ślicznie, ślicznie, elegancko, pięknie, ładnie. Dobra, dopływamy w takim razie do brzegu wyspy ze skarbem i sprawdźmy to. What a show of... Okej, mamy kolejnego touchstone'a, ślicznie. Więc teraz no jak zginiemy sobie, to... To w razie czego odnowimy się tutaj. O kurwa, co tu jest? It's zepsuty. Malfunctioning novelty ride. Jakbym miał ring thing, to bym sprawdził, czy tutaj pasuje, bo wydaje mi się, że może tak być. Że tutaj potrzebujemy części poprzynosić, żeby to naprawić. I ciekaw jestem, co z tego wyniknie. Dobra, zobaczmy, co tutaj przy tym skarbie jest. Musimy sobie zrobić łopatę. Zajebiście się jaram.
Monszarce weźmiemy do czapki. O, dziesięć złotych monet. Ciężko było się spodziewać czegoś innego, tak szczerze. Dobra. Pozbierajmy sobie... No nie, nie wykopuj tego, ja pieprzę. Dobra, zostań ten krzak znowu. No. Mm. No i chuj, teraz nie będzie rósł, będzie zwiędnięty. Brawo, Wicker, bo to jesteś dumna z siebie? Mam nadzieję. E, a czy, e, jeżeli tu będzie król świń, bo tu widzę jest jakaś świnia i są jakieś prymitywne murki, więc to może oznaczać, że na tej wyspie będzie król świń. A może i nie. E, ciekaw jestem, czy za złote monety on coś może mi dać, ale zaraz się rozejrzymy, co to są za tereny. E, co się znajduje na tej wyspie. Dobra, tutaj mamy tak, tutaj mamy te typowe tereny bagienne. Tutaj się nie wpierdalamy póki co, bo, bo tutaj są te żaby, które zabierają na przykład całe życie zaledwie. Okej, tu mamy dużo krzaków z tymi. To jest jeden z tych biomów, jed-, jedna z ten rodzaju wysp, gdzie chcieliśmy się zatrzymać tam chyba przy drugim podejściu, nie? Bo żeśmy trafili właśnie na taką wyspę, tylko tam były wkurwiające małpy jeszcze i to nam troszeczkę psuło obraz sytuacji. No tutaj mamy póki co zaledwie jagody, więc spoko, pozbieramy sobie to wszystko. dziewiętnaście sztuk, pięknie. I rozejrzyjmy się troszeczkę po tej wysepce. Bli, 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 bli. Bli, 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 bli. Dobra, to zobaczmy, co jest za biom, bo takiego jasnego kolorka nie widziałem jeszcze chyba. Aha, to jest ten teren tutaj świnkerski, tak? Dobra, weźmy sobie to. Dobra, i czy to możemy do tego statku dokleić? Czy to jest właśnie to miejsce, w które musimy wszystkie rzeczy znieść teraz? Zaraz zobaczymy. Chyba nie. Dobra, to weźmy ze sobą. Wywalmy te złote mon-, albo dobra, wezmę larwy i zjem. Okej, trochę sanity mi spadło. E, ale weźmy to, żeby mieć na pewno. W takim razie musimy poszukać czegoś innego, co nam da taki efekt, czyli zakończenie gry de facto, tak? Bo te wszystkie rzeczy, takie właśnie jak scruting i ringting i tak dalej, to wszystko jakby musimy po prostu po kolei poumieszczać w jakimś miejscu i wtedy możemy się wyteleportować z danej mapy, ukończyć jakoby planszę, która została nam wygenerowana, tak? Przez grę. No dosyć średnio tutaj z sanity moim, chyba będziemy musieli gdzieś pójść i podbierać sobie jakieś kwiatki, ewentualnie muszelki wzdłuż plaży, możemy też spróbować poszukać. Tutaj jest dosyć piaszczyście i chodzą kraby, więc istnieje niezerowe prawdopodobieństwo odnalezienia muszelek, ale no takowych niestety tutaj nie uświadczyliśmy. Bierzemy sobie tak, popodnosimy sobie te kwiatki w możliwie dużej ilości, żeby trochę popracować nad naszym sanity i wyrzucamy od razu. Idziemy wzdłuż wyspy, żeby sprawdzić jej obszar. Jest dosyć spora.
Jest dosyć spora, to prawda. Okej, dobra, możemy w ten sposób to wyrzucać, to jest fajne. Ale ciekaw jestem, czy coś jeszcze tutaj, okej, są i małpiszony. No jak jest dużo krzaków z jedzeniem, no to zawsze muszą być małpy, no nie ma szans po prostu. Dobra, Sanity w górę idzie. A tu zaraz jest kolejna wyspa i sobie chyba zaraz na nią popłyniemy. Tak mi się wydaje. Wabołów nie widziałem w ogóle. E, w żadnej formie. Ciekaw jestem, czy one są w stanie tutaj występować. Dobra, mamy pojedynczy kokon. A nie, te wyspy są połączone chyba z tego co widzę, jeżeli się nie mylę. Dobra, tu mamy pajęczarzy kolejnych. Chyba będę chciał zostać na chwilę na tej wyspie, wiecie? I trochę tutaj porobić różnych ciekawych, interesujących rzeczy. Założyć jakąś bazę. No, będę chciał chyba, bo to jest bardzo duża wyspa. Będę chciał chyba założyć tu jakąś bazę i, i trochę poeksplorować to wszystko, co mogę tu znaleźć, bo wydaje mi się, że może być tutaj trochę ciekawych rzeczy. Sporo na pewno surowców też do zebrania. Tu mamy kolejny jakiś biom, mega duża wyspa, naprawdę. Największa z tych, które dotychczas gdzieś tam łapaliśmy. Dobra, troszkę inny rodzaj terenu tutaj wchodzimy. Mamy tu oczywiście masę kwiatków i tak dalej. Tu jest znowu piaszczysty i mamy kubki piachu, spoko. No jestem wręcz przekonany, że tutaj coś ciekawego jeszcze znajdziemy, no nie? Bo to jest po prostu mega duża wyspa i nie wydaje mi się, że jest tak z przypadku. Tylko że faktycznie to może coś tam sobie oznaczyć. Tu mamy bardzo dużo tych warzyw. Dobra, tu jakiś kamień sobie leży. Kolejny, no w chuj tych warzyw jest, to prawda, i kwiatków, i trawy, i tak dalej. Bardzo fajnie. Tam jest nasza łódka, więc no trochę żeśmy się od niej oddalili, ale to spokojnie. Tak są dalej sweet potato, trawy, kwiatki, wszystko. Librarian needs food. Spoko, zaraz sobie zjemy. Krak, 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 kurwa. Dobra, kwiatki sobie tak robimy. Podnosimy i wyrzucamy. Podnosimy i wyrzucamy. Znaczy szczerze, jakbym raz na chwilę coś odłożył, popodnosił sobie te kwiatki i w ogóle, no to bym mógł później... Dobra, ej, Pirate Hat mogę zrobić. Potrzebuję tylko linę. Dobra, korale na chwilę wywalę. I już zostaniemy piratem! Zajebiście. Ło, panie! Teraz to jestem groźny, jak wkurzony woźny. Ślicznie. Dobra, muszelkę tak samo podnosimy i wyrzucamy. O, i Pirate Hat nam zwiększa sanity, nawet w nocy, więc fajnie. O kurde, moment, potrzebuję szybko. O kurde, mogę tylko Fire Pit. Dobra, to szybko. Dobra, w takim razie tutaj się osiedlamy na noc. Tak szczerze, to zjem mandrake'a sobie. Wydarł pizdę i budzimy się rano. Bardzo ładnie. Okej, przejdźmy się dalej po tej wyspie, żeby zobaczyć, co to jest. Dzień osiemnasty. E, bardzo moim zdaniem powinni popracować nad takimi losowymi zdarzeniami, które byłyby dodatkowymi wyzwaniami. Tak jak właśnie poprzednio były te ataki psów, zima, tak dalej. No to i zobaczcie, mamy już praktycznie dzień osiemnasty, a nic takiego się nie dzieje. Pewnie zaraz zacznie się dziać. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Czy mamy tu porę roku właśnie, podział na zimę i lato. Dobra, tutaj tak wygląda teren tego. Pójdźmy sobie jeszcze może od tej strony tutaj zobaczyć te piaszczyste pustkowie. Pi-, pustkowe...
Pustkowe piaszczysko. Możemy sobie tutaj obejrzeć, zobaczyć. Sanity też bardzo ładnie się naładowało od Mandrake'a. Może od zbierania tych muszelek już aż tak wysoko po prostu, żeśmy to sobie wybili na YouTube do top sto. Dobra, kurna, ładnie. I okej, mamy tu kamienie, piachy, wszystko. No w chuj rzeczy tu jest. Ciekaw jestem, czy to jest po prostu tak naturalnie zrobiona duża wyspa, czy faktycznie to jest tak skonstruowane, że coś jeszcze ekstra mamy tutaj znaleźć, no nie? Bo jest naprawdę ogromny teren i to jest w związku z tym fenomenalne miejsce na zbudowanie bazy. Tak naprawdę, bo mamy tutaj dostęp i do tutaj trawy kwiatów, i tutaj bambusy i ciernie, i pająki są, i małpy, i tutaj są jakieś skały. Tutaj są drzewa mega dużo, tutaj jest kamień w ogóle, touchstone. No to jest naprawdę idealne miejsce na zrobienie sobie teraz nowej tutaj bazy wypadowej i to jest coś, co na pewno będziemy chcieli za chwileczkę sobie zrobić, jak tylko całą tę wyspę zwiedzimy. Dobra, tutaj kraboszczaki uciekają, tu mamy jakieś pszczoły na dodatek, więc w ogóle fajno. I to zwykłe roje, a nie te agresywne po prostu, bo te agresywne to jest tak przejebana sprawa, że się w pale nie mieści. Dobra, tu jest jakaś świnka jeszcze kolejna, no tak, bo ona ma tu swoją chatkę, puchatkę gdzieś po lewej stronie. Dokładnie, w razie czego możemy im po prostu te chatki zniszczyć. Mamy parę kamieni z larwami, żeby jakieś żarcie sobie ogarnąć. W razie czego mamy też mandrake'a. Mandrake jest tak świetny po prostu, mega. Naprawdę nie trzeba zupy z tego robić, tylko sam ugotowany ten... Sama ugotowana mandragora robi fenomenalną robotę. Okej, tu coś mamy, zobaczcie. Wiadomość w butelce, po raz kolejny. Już sobie odczytamy. Czy ktoś tutaj rucha mi matkę, czy być może jebie fubu so much. Kolejne monety sobie weźmiemy. Ciekaw jestem, czy one do czegokolwiek się przydadzą. Poza kolekcjonowaniem ich. Message in a bottle. Okej, czyli tu się pojawił kolejny skarb na tej wyspie, na której już byliśmy. Dobra, to wiecie co? Zanim się tutaj zadomowimy na dobre, wsiedźmy na nasz stateczek. E, idąc może wzdłuż tutaj, żeby odkryć ten kraniec tej wyspy, no bo ona jest ogromna, mega. Tutaj sobie dojdźmy i podpłyńmy sobie tam jeszcze w tym odcinku po tamten skarb. Zobaczmy, co w nim jest. Tak, tutaj będzie na pewno sporo do wycinki. Te pająki trzeba będzie jakoś tam urobić sensownie. Okej, a tu mamy jeszcze bagienną część taką, tak jakby ja na nią nie wchodziłem. Ło! Mermaidy tu są. Takie jak normalnie. Zajebiste. I to jest jeszcze, aha, to jest przejście do tej piaszczystej części. Spoko. Tu jest coś jeszcze? Szkielety jakieś dwa. Kolejne szkielety. O kurwa, ej. Wygląda groźnie, że tu jest tyle szkieletów. Cykam się trochę tu wchodzić. Cykabliat. Kolejny szkielet, kolejny szkielet. Okej, to jest po prostu jakiś taki przylądek tych szkieletów wszystkich. Ale, no ciekawe. Fajnie, że coś takiego też ma parę spin, no nie? Lepiej oczywiście jakby to miało jakiś większy logiczny sens, ale tak też jest spoko. Zawsze coś tam się zadzieje, dobra. Idziemy przez te bagna. No to jest zdechnąć można. No właśnie, wypierdalają na nas te stworki już od razu. Tu się ktoś napierdala.
A nie, to strzelają cały czas te. Co to jest? Life jacket tu jest. Zajebiście, od razu ładujemy do statku. Mm, a co możemy wywalić? Siekierkę, tak mi się wydaje. Dobra. Wsiadamy w takim razie na łódź. Tu mamy to aktywowane już. Elegancko. Na armored boat. Life jacket w razie czego. Aha, jak sobie... Kurwa. Rozumiem, że jak mam life jacket i miałbym się utopić, czyli łódka by mi się roztrzaskała, no to life jacket mnie ratuje. Spoko. Żaden problem. Kurne, o panie, teraz to można podróżować. To jest w ogóle totalnie inna rozmowa, jak sobie z falami i z wiatrem jeszcze płyniemy, no nie? Pie, o panie, no nic tylko żeglować teraz po prostu. Coś fenomenalnego, w ułamek sekundy, w ułamku sekund strzał. Po prostu docieramy tutaj, bierzemy łopatę w garść. I mamy kolejny skarb. Łocie w chuju! Święty Jezu. Pierdalać. I co my tu mamy? Blue Gem kolejny, ślicznie. Będziemy sobie mogli różdżkę zrobić. Skurwysyny, dobra, bijcie się ze sobą. Czy? O dobra, ale będzie napierdalanka. Pozdychają węże, czuję, no. Może Venom Gland z któregoś wypadnie, byłoby fajno. Zobaczmy, jak im tu walka pójdzie. Zdech, Snake Skin. I Snake Skin razy trzy. Niestety nie dostaliśmy Venom Glanda, szkoda. Bo chętnie bym sobie przywłaszczył, że tak powiem. Dobra, skakujemy na łódeczkę w takim razie. Skakujemy na łódeczkę, wypijamy sobie wódeczkę i tutaj rozstawiamy, albo podpłyniemy właśnie do naszego ogniska tutaj na noc. No i totalnie chcemy na tej wyspie ustanowić sobie naszą kolejną bazę. Gimbazę jakąś taką, po prostu wypadową stąd. No i co? I mamy tutaj pewnie dużą połać do zbadania, tutaj dużą połać, no jest w chuj. Jeszcze na tej mapie pytanie, jak ona jest duża, czy ona jest generowana w nieskończoność teraz? Tak jak w Minecrafcie jest, że jest praktycznie nieskończoność, tam w pewnym momencie po prostu już seed nie wyrabia e, z generowaniem, ale to jak bardzo, bardzo długo się idzie, tak? Żeby mapę w Minecrafcie skraszować, zbugować, to trzeba się ostro postarać i iść, nie wiem, przez pięć tysięcy lat w jedną stronę po prostu, tak? Więc ciekaw jestem, jak zostało rozwiązane to tutaj i pewnie w jakiś sposób będziemy się musieli w którymś z przyszłych odcinków o tym przekonać. My skakujemy tu w takim razie, rozpalamy sobie ognisko, pozbierajmy trawę. Tak, czym my możemy zapalić? Tak szczerze, bo nie mamy jakoś bardzo rzeczy do palenia. Najlepiej byłoby szybko ściąć drzewo, ale nie mam siekiery w żaden sposób wolnej. Nie mam też pieńków. Dobra, musimy patykami napalić. Kurde, no słabe to jest palenie patykami. Koralami nie mogę. Silkiem z-, proszę zapomnieć, łaskawie sobie. To nie ma szans.
Dobra, sobie możemy podjeść po prostu. Okej. Dobra, moi kochani, zaczyna się noc dnia osiemnastego. Za chwilę zaczniemy sobie tutaj robić bazę. Jeszcze dokładnie tylko zwiedzimy tę część wyspy, bo tak to poza tym całość mamy w miarę. Gdzieś tutaj postawimy sobie wyspę, bo to będziemy mieć blisko do tych krzaków z jedzeniem, to jest fajne. A póki co ja dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Zapraszam na kolejne odcinki Don't Starve Shipwrecked. Trzymajcie się, cześć!